Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ronnie, jest to 10. kolejka Velocter YouTube League i dzisiaj z nami jest iNq.
No siema no. I tam gramy mecz Belgia-Barcelona, Ronnie przed chwilą mówił, że grał taki sam mecz poprzednio.
<laughs> No, z Bibe grałem.
No właśnie, więc zobaczymy, jak tym razem będzie.
I wtedy Belgia wygrała. <laughs> Ciekawe, jak teraz będzie.
<laughs> Okej.
W sumie dobry skład, mniej więcej. A, Van Basten musi zostać. Dylemacik. Tak, tak.
Okej, tutaj.
Fuck. Dobra, tu, tu, tu. Co to jest za gość? Benteke ma 77.
Okej, wolę Iniestę.
Hazard, Broń Mertens.
Dobra. Chyba będzie okej. <clears throat> Ten Pedro coś mi tu nie pasuje, ale niech już będzie tutaj.
Jeszcze tu, tu.
Skoro jest, to niech będzie. Dobra, 12 sekund. Czekaj, czekaj, zobaczę, czy Valdes jest na pewno.
Dobra, to.
Valdes.
A, to może być.
7 sekund.
Dobra, to zagramy sobie takim składem.
No i dobra, no cóż.
<laughs>
Belgia, no ciekawy przeciwnik w każdym razie, bo oni są mocni dosyć. Zawodnicy bardzo szybcy.
Znaczy,
Zawodnicy na pace'a są zawodnicy strasznie.
wysocy kontra niscy.
No, tak naprawdę. Dobra, gram.
<laughs> Zobaczymy. Tutaj iNq walczy o utrzymanie.
O, trzymanie się właśnie. Zobaczymy, jak mecz Pixelesa Jacob, my nieco nie wiemy o wyniku, tak jak normalnie jak go w lidze, mecze bezpośrednio się rozgrywają, nie wiadomo jaki wynik do końca, więc wiecie.
<laughs>
Walczymy po prostu.
Ale 3 punkty by się przydały w tym meczu.
Live. No, na pewno.
Oj, czyżby kontuzja?
Teoretycznie mógł być jeden punkt, a z Manciem 3 na przykład wtedy, nie? To wtedy też by się uratowało.
Aha.
Ale w każdym razie nie mogę przegrać. Albo remis, albo wygrana. I z Manciem trzeba lepiej rozegrać.
<laughs> A Manczu walczył o mistrzostwo.
No tak.
<laughs> Tak ci łatwo nie da.
No wiem, wiem. Zresztą ja też nie chciałbym, żeby nawet mi oddawał jakiekolwiek zwycięstwo, nie?
No.
Bo ja wiem, czy on mi powiedział, iNq, oddam ci zwycięstwo. Nie, ja ci <laughs> nie oddam go, bo przez mistrzostwo walczysz, no bez przesady. No taki, nawet jeśli chodzi po przyjacielsku, to nie był taki, żeby mu zabrać mistrzostwo sprzed nosa.
No.
<clears throat>
Oj. Zapowiada się ciekawie.
O, ja no, szczerze dawno nie grałem Barsą, ale jakoś tak nie miałem kogo wybrać w sumie na mecz z tobą. Chelsea nie wybrałbym, bo Chelsea ja grałem przeciwko tobie zawsze przegrywałem. <laughs> Więc z Chelsea zastanawiam się, że lepiej nie wybiorę. A miałem wcześniej zapisaną.
Wow.
O.
Czekaj, czekaj, bo już, o.
Miałem wcześniej zapisaną Chelsea na ciebie.
Haha.
<laughs> Teoretycznie.
O, Fellaini podobny do twojej gwiazdy. <laughs> Afro.
A, bo do Witsela. <laughs>
No.
Panie Pikej. Proszę mi tak nie robić.
O, o, o.
Oj, ciśba, ciśba. Autobus, pyk.
O!
Uuuu! Już słupeczek.
No cóż. Jeszcze zacznę na słupki, poprzeczki. I te sprawy.
<laughs> Potem będzie, aj, przez słupek mógł być remis, albo coś innego.
No. O!
O, czekaj. Jezu, Valdez!
Co?
Jo!
<laughs> Co to było? Nie wiesz.
<laughs> Tam uratował ktoś.
Trochę Valdes choro to moim zdaniem.
<laughs> Nie no, Valdez to prawie doprowadził do przykrego wyniku.
O!
Auć.
Ciekawe. No wypijcie to, no co wy nie możecie wypić z pola karnego.
Spokojnie, lubią sobie tak trzymać piłkę, robić presję. Wow.
Dobra, w końcu.
Szybka konterka. Aj, Messi, nie, nie, nie.
Jest nie za bardzo. Nie wiem, gdzie oni się miejsce znajdziecie.
<laughs> O, tu się miejsce zrobiło, tam jeszcze do góry, aj, milimetry.
Dobra, jest i Messi.
4 na 3.
Zastanawiam się, czy Villę wystawić, czy Sancheza, ale Sanchez szybszy jednak.
Wija to tylko technika.
No.
Ale skrzydła to lepsze, Pedro Sanchez.
Właśnie ciekawe, że jeszcze cały czas siedzi tutaj. Nie wiem, ktoś zawali jak zwykle.
No.
Z EA.
Szkoda, że nie robią tych transferów.
No.
Tylko w Ultimate, o, bardzo ciekawe.
Tam jeden czy dwa zrobili, nie? Ale no, to już do City tylko na was rzucili też w normalnych meczach.
No.
Ale to nic więcej. No City, kurde, zapłaciło im kasę, no to wiadomo, że...
<laughs> I ten cały Fernandinho.
No.
W ogóle co to jest? Valdez opanuje? O! Już myślałem, że popełni klopsa.
Widziałeś, ja widziałem na jakimś forum, pisali, jakie mają być zmiany sumy dla zawodników, to pisali, że dla Valdesa 75 powinno być.
<laughs> No lekko. <laughs> Że nie wiem, za co taka wielka umiejętność.
<laughs> No. I ktoś tam napisał 68, że powinien być. Śmiałem się z tego.
Powinien go brązowego zrobić w Ultimate.
<laughs>
A jeszcze raz na raty? Ojej.
Wow. Ej, ja tam widziałem bramce.
Ojej.
<laughs> Sakra.
Przedobrzył.
No. 7 do 2 strzałach. Ciekawe.
Uhuhu.
Wow. <laughs>
Zderzenie. 30 minuta 0-0. Wyrównane spotkanie.
O, Alba przejął.
Chyba wykrakałem.
<laughs> A i czemu nie biegłeś tam Sanchez?
O, spalonego już tak powoli robi, to się cofał.
No właśnie wiem, ale mógł teoretycznie wybiegać.
<laughs>
Może sędzia mnie zauważył.
Dobrze, Pedro.
Dobra. No właśnie, Barcelona może grać dla ciebie.
Tak.
<laughs> Przysłuchać ciebie.
Mogłem pomyśleć.
No, no.
<laughs> Mogłem wziąć Barcelonę B, może by się nie słuchała tak bardzo.
Byłoby coś. Czekaj. Nie do tego, chłopcy.
O. <laughs>
Co on zrobił?
Tak się wygiął.
Dobry fest.
O lol. No nie. O.
O.
Dobra.
Wow, <laughs> klepa. Się pomylił.
Okej.
Jeszcze to chciałem tam wytrzymać z tą piłką przy nodze. Tejo.
Okay.
Tak go robić. Ja. Prawie go za mało. Ciul go.
Ej, złap to, nie puszczaj. No.
<laughs> Mógł to wybić.
Bo <laughs> Valdesem niektóre rzeczy, wiesz, są dziwne, więc wolę mu krzyczeć, co ma robić, bo będzie wiedział.
No.
O. O.
Ale już długo się nad tym zastanawiali. Zmieścił.
Valdes, no teraz też zjebał to.
<laughs> Niepotrzebnie wychodził. Ale to jest w jego stylu, on zawsze wychodzi jak...
O. No.
Nawet w prawdziwym futbolu. Trudno. <laughs> 1-0.
Nie umie grać na przedpolu jak Boruc.
No.
<laughs>
Wow, szpagacik.
Ej no. No dobra.
<laughs> Jezus. Chyba czerwona? Nie, czekaj, przywilej. O, siema.
No jak przybije, to będzie żółta maksymalnie.
Tak. Czasami jak dał przywilej, to czasem czerwona, czasem wpadła.
No, zdarzyło się.
Po przywileju, ale... O, z główeczki pa. I co ty wychodzisz, kurtka?
No, jest! Sanchez, wow.
Teraz kurtka wychodził bez sensu, beznadziejnie.
No. Kurtka na niego mówisz?
No.
A ja mówię na niego kurtuazyjny czasami, no.
<laughs> Kurtka.
Ale tak dziwnie to przeszło, nie spodziewałem się, że dojdzie ta piła.
No i tam chyba...
No ale dobra, no.
No, ładnie, ładnie, 1-1 do szatni.
Obie bramki w sumie też szatni jakby nie.
No, w obie bramki po wyjściu bramkarza, beznadziejne wyjście. Samotne.
O, no.
Chyba kończy, nie, jeszcze pozwolił, jeszcze. Nie doszliśmy do połowy. O, uuu!
Kurczę, Walec jak to wyciągnął.
Nie no, szacun.
Nie w jego stylu.
Szacun.
A teraz jeszcze uprzednio.
Dobra, powinno być 3-1, bo jest słupek i poprzeczka. Teraz co? Teraz koniec.
Dzięki Lachu.
<laughs> Myślałem, że jeszcze to puści.
Za poprzeczkę. <clears throat> Dobra. Cóż, remisowo na razie.
<laughs>
Broni przeważa, a ja po prostu fartem strzeliłem bramę.
Łomatko, łomatko, ale statystyki.
I trzech, no mówiłem, no. Oj.
Ale cóż.
Hardkorowo. O, ależ przeszedł.
O, jest. Może byś to gdzieś wrzucił, bo tam nie ma nikogo, to Messi było dobre. O.
Messi mógł tą główkę tak ściągnąć.
No, on niby jest niski, a ma świetne główki w FIFA.
<laughs> Tak samo jak Kaka, niby słabe główki, a tyle można nim.
No. O, to było ładne.
O!
O, Piqué jak tam wjechał.
Jezu. Powinno coś z rożnego wpaść, przecież tyle wrzutek. O, no, <laughs> wykrakałem.
To wiesz. No właśnie. Wykrakałeś.
2-0, dwie bramki teraz padły, Fellaini i Benteke. Dobił sobie.
2-1.
Przecież to jest rzut rożny dla Belgii bez bramki, no to jest.
O, okej. Myślałem za wcześnie.
Teraz zagram jak Barcelona z pierwszej piłki. O, chyba już przestałem. Się zapędziłem.
Dobra, Sanchez.
O, kryj go tam.
No, o.
<laughs>
Czy przejmie?
Uuu, się rozpęd... Jezu! Ręka to myślałem, albo zmieni fest kierunek.
Ciało. No.
Tak. Teraz który to który? Chodź ścigać. Alba.
Dobra.
Atak pozycyjny. Siema.
A i no i...
<laughs> Ja tylko stałem, ja tu tylko stoję.
Zamiast w bok przy ten to... Ja naciskałem w bok, a on idzie prosto.
O! Valdez, ogarnie coś.
O!
Uuu.
<laughs> Okej.
Zamieszanie, zamieszanie. Pewnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jezu, wiele was tu jest, chłopcy. Nęcy was nie było. Teraz ślisk.
Gra błędów. <laughs>
Ojej, samo mi zmiana zawodników, bo on coś źle troszkę ustawione pada. Ach, nic nie szkodzi. Mertens, Hazard. Teraz pyk. Uuuu. Oh. 3-1. Jeszcze chyba żółtym dostałem. Pewnie. Dzień dobry. Dawaj, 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 dawaj. O.
Wow, fajnie to przychodzi. O, super. Co to było?
Mm.
O! <laughs> This is Sparta.
O. Czekaj.
O, fuck. Karny.
Ej no, dlaczego tak mu... No. Czekaj, nagle tak biegnie, biegnie, jep.
Już to widzę, Sanchez i Neymar. <laughs> Jak się będą kłaść w polu karnym, bez sensu. Ciekawe, czy to faulowałem, czy nie, czy...
Typowy Sanchez był, nie?
No.
Sek.
Benteke? Wow. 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 Messi. Został sfaulowany brutalnie.
No i no mógł przywilej dać teraz, no już przesada.
Na czerwoną, wiesz? <laughs>
Czerwona. Widzę, no w sumie się nie dziwię, on zawsze tak powie.
Prawie złamał mu nogę.
No.
Wasilewski wie, jak Witsel potrafi wejść w nogę.
Dokładnie.
Klateczką. Mordeczką.
Ej, o. To było.
What the fuck? 4-1. Ale cisza, Inku jesteś, żyjesz tam jeszcze. Sanchez, Sanchez.
Sorry, musiałem mikrofon włączyć.
Nie no, spoko. <laughs> Nie, bo myślałem, że już ktoś tam inny za ciebie gra. <laughs> Czekaj, to jeszcze... O, spalony.
No cóż.
Czasem tak bywa, że faworyci przegrywają. O matko, o matko.
Jezus Maria.
4-2. 9 minut. Męki.
Nie zdążę.
Nie no. Skąd to wiesz? Pyk.
I know this shit.
Pyk. Pyk. Uuu. Uuu. Uuu.
Okej.
A, myślałem, że to przeleci. Cześć. O matko.
Okay.
Ale wychodzisz. O, ale asysta? <laughs> No tyle Benteke, no!
<laughs>
Co za gość. Ci uratował. <laughs> Super bohater.
Au. Ale mu miejsce zrobili.
Wiedziałem. Wiedziałem.
Nie, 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 nie. <laughs> Proszę mi tak nie robić więcej. Uhuhu. Leć, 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 hopie, leć. Zrobimy fantastyczną bramkę.
<laughs> Okej.
Czekaj. <laughs> Przynajmniej na te ostatnie 5 sekund sobie zagra Lukaku. <laughs> Bo już nie potrafię wytrzymać. Szybciej, szybciej, złaś, złaś. Dobra. Teraz szybki kontratak z Valdesem na czele.
Okej.
O fuck, o fuck!
<laughs>
Tak nie miało być, tak nie miało być! Ja nie mogę.
Lol. To było świetne.
Jak to zmieścił w ogóle?
To było świetne.
Dawaj, 4-4 jeszcze będzie. Już skończył, lol, <laughs> ile on doliczył?
No na pewno.
0. No cóż, 4-3.
Fucking hell. No i druga liga widzę, dziękuję.
<laughs> Coraz cięższa. Coraz cięższa sytuacja.
Gramy następny mecz, gram następny z Manczem, a nie wiem, z kim gra Ronnie.
Ja gram z Pixelsum. <laughs>
W każdym razie dzięki za oglądanie, no i na razie.
Ja też dziękuję, cześć.